Uwaga, uwaga, to jest ostatni film na kanale N G N W w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Prezent od sponsora kanału BETFAN. Z kodem N G N W dziesięć bądź po kliknięciu w link pod filmem otrzymujesz bonus nawet do dwustu procent. Wpłać sto pięćdziesiąt, a zagraj za czterysta pięćdziesiąt.
A to jest najszybszy wstęp na kanale N G N W w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jedziemy, przechodzimy do filmu.
Zaczynamy z grubej, właściwie najgrubszej rury. Sonny Kittel w Rakowie. Co to miał być za hit transferowy? Sam twierdziłem, że pod względem nazwiska sprowadzonego do Ekstraklasy mistrzowie Polski zrobili najmocniejszą letnią transakcję. W końcu na nasze rodzime boiska zawitał gość ograny w Bundeslidze, w drugiej Bundeslidze, nie jakiś anonim, facet w cały czas niezłym wieku. Technika, dribbling, stałe fragmenty. Wydawało się, że Kittel ma wszystko, żeby tę ligę wciągnąć nosem. A tu po raz kolejny okazało się, że Ekstraklasa jest jedną z najbardziej nieprzewidywalnych lig świata. Tutaj oczywiste jest nieoczywiste, a nieoczywiste jest oczywiste. No i okazało się, że ten Kittel to w tej Ekstraklasie nie wymiata. I jego pierwsze miesiące w Polsce to w jedno wielkie rozczarowanie. Wydawało się, że ten jego gol z Karabachem w kwalifikacjach to zapowiedź czegoś dobrego, mocnego, ale to tak naprawdę nigdy to dobre, mocne nie nadeszło. W Ekstraklasie Kittel rozegrał jedenaście meczów, strzelił trzy gole i zaliczył jedną asystę. Tylko trochę ponad pięćset minut spędzonych na boisku. Ani nie został ulubieńcem kibiców Rakowa, ani też nie został ulubieńcem trenera Szwargi. Gigantyczne rozczarowanie. Zobaczymy, co z nim będzie dalej. W Legii z tego letniego zaciągu zawiodło mnie najbardziej dwóch zawodników. Zdecydowanie Marc Gual, bo jeżeli mówimy o transferze króla strzelców, to mówimy o hicie transferowym. Ostatni raz jak Legia pozyskiwała króla strzelców w barwach innego klubu, to też był to Hiszpan. Mowa oczywiście o Carlitosie. Z Gualem jest tak, że o ile w kwalifikacjach do Ligi Konferencji faktycznie coś dawał Legii, dwa gole i dwie asysty, o tyle w Ekstraklasie totalnie rozczarowywał. Raził nieskutecznością, jakimiś głupimi stratami, tak jakby ten Gual, król strzelców z Jagiellonii, to był jakiś zupełnie inny gość. osiemnaście meczów, jeden gol i dwie asysty. To są statystyki żenujące, śmieszne, tragiczne, tego inaczej nie da się nazwać. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Gual musi zacząć strzelać, bo jak nie zacznie, to nie zdziwię się, jak latem Legia zacznie rozglądać się za potencjalnym kupcem. Drugi zawód to Gil Dias. Facet grał w Serie A, Ligę, La Liga, Bundeslidze, zwiedził kawał świata. I co? W Ekstraklasie trzynaście meczów, jedna żółta kartka, czterysta trzydzieści osiem minut na boisku. A ja myślałem, że oni z Josue to stworzą kawał duetu. Dobrze, że jest tylko wypożyczony. W Poznaniu na ten moment największą pomyłką wydaje się Elias Andersson. Facet miał być następcą Rebocho, a nie jest. czternaście meczów i jedna asysta. Gholizadeha celowo pomijam, bo on się na razie więcej leczył niż grał. Poczekajmy, aż przepracuje zimę, będziemy oceniać chłopa latem. A co tam u zaskakującego lidera Ekstraklasy słychać? Swego czasu robiłem film o transferach letnich Śląska. Tutaj na kanale N G N W go znajdziecie. Jak na razie dwa mocne niewypały. Kenneth Zohore i Cameron Borthwick Jackson. Pierwszy sześć meczów w Ekstraklasie, tylko osiemdziesiąt dwie minuty na boisku. Drugi dwa mecze i jedna asysta z Ł K S-em, a na boisku spędzone trochę ponad dwadzieścia minut. Obaj to byli piłkarze klubów z Premier League i obu raczej nie wróżę przyszłości u trenera Magiery. A z powrotów do Ekstraklasy kto zaliczył zdecydowanie najtwardsze lądowanie? Mikkel Kirkeskov. W czasach Piasta był naprawdę solidny, a teraz? Na razie w Lubinie nie wygląda to dobrze. dziewięć meczów i jedna żółta kartka. Tylko trzy z tych spotkań Zagłębie wygrało. Kirkeskov między innymi brał czynny udział w blamażu zero pięć z Rakowem. No dobra, a najbardziej nietrafione transfery Beniaminków? Mam dwa. Dwóch rozgrywających. L K S przejechał się na swoim byłym zawodniku Danim Ramirezie. Wrócił do Ekstraklasy z Belgii i nie podołał. Tak jak i cała drużyna z Łodzi. Ostatnie miejsce w Ekstraklasie. Strata aż dziewięciu do bezpiecznej pozycji. A Ramirez? siedemnaście meczów, trzy gole i jedna asysta. Miał być jedną z tych kierownic drużyny, a w tym momencie L K S jedzie prosto do pierwszej ligi. W Chorzowie jest raptem tylko o trzy punkty lepiej. Latem na Górny Śląsk powrócił Filip Starzyński. Czy wprawił ruch w ruch? Nie. jedenaście meczów i jedna asysta. To nie są słabe statystyki, to są dramatycznie słabe statystyki.
I tak to, moi drodzy, ostatni film na kanale N G N W w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dobiega końca. Ja w imieniu zarówno swoim, jak i całej ekipy kanału N G N W chciałbym Wam podziękować za to, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyświetlaliście filmy, oglądaliście naprawdę długo, łapkowaliście, zostawialiście łapki w górę, łapki w dół. Wiadomo, dziękujemy za to wszystko, subowaliście. O właśnie, kanał rósł w siłę. Przebiliśmy pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, co jest mega wynikiem. Dziękujemy Wam za to, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku byliście właśnie z kanałem N G N W i mam nadzieję, że w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym czwartym też z nami będziecie, bo na pewno nie zabraknie naprawdę dobrych, ciekawych materiałów. Wiadomo. I chciałbym, słuchajcie, Wam życzyć w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym, żeby to był wyjątkowy, magiczny rok, żeby to był najlepszy rok do tej pory w Waszych calutkich życiach, żeby wszystko Wam się spełniło, żebyście osiągnęli to, co chcecie osiągnąć, żebyście zdobyli każdy cel, każdy szczyt, każdą górę, żebyście byli zdrowi, bo to też jest mega ważne, żeby wszyscy byli zdrowi w Waszych rodzinach, żeby wszystko się układało i żeby po prostu było super, że jak sobie usiądziecie na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego, to sobie pomyślicie, ale to był dobry rok. Wchodzę po prostu z impetem w dwa tysiące dwudziesty piąty, który ma być jeszcze lepszy. Tego Wam wszystkiego życzę. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku życzę Wam wujek Lipiński i słuchajcie, uważajcie na Sylwestra, żeby było spokojnie, żebyście tam nie przeginali, nie szaleli i żeby przede wszystkim nikomu nic się nie stało. Dlatego bawimy się, słuchajcie, ja już w tym wieku wiem, że na Sylwestra trzeba bawić się zdecydowanie z głową i uważać na siebie. Życzę Wam w każdym razie szampańskiej zabawy, no i fajnego wejścia w dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Widzimy się w tym nowym roku na kanale N G N W. Do zobaczyska! Lecę świętować. Trzymajcie się. Pa! A, no i jeszcze jedno. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku życzę Wam tego, żeby Lipiński robił zdecydowanie krótsze wstępy do filmów. O! I teraz mamy już wszystko.